Cześć, WojtriX z tej strony, a to kolejny odcinek z serii Film Pro. Wiem, że była dosyć spora przerwa od ostatniego odcinka, miałem swoje powody, teraz zacznie się rok szkolny, więc też będzie ciężej realizować te materiały, ale postaram się robić tak jeden tygodniowo przynajmniej, bo w weekend no, powinienem znaleźć czas chociaż na nagranie jednego filmu, być może dwa, ale to zobaczymy, jak się będzie udawało, więc tutaj też nic jakoś za bardzo nie obiecuję. Dziś chciałbym ogólnie powiedzieć o cztery K. cztery K to jest dosyć kontrowersyjny format, bo w dzisiejszych czasach jednak niewiele osób ma monitory cztery K i dużo z nich, jak widzi, że gdzieś się pojawia rozdzielczość cztery K, pisze, że bez sensu, przecież nikt nie ma monitora cztery K, co też nie jest prawdą, bo parę osób ma jednak monitor cztery K, ale tak naprawdę to nie o to tutaj chodzi. Jest wiele powodów, e, dla których warto nagrywać w rozdzielczości cztery K i jeżeli macie taką możliwość, jeżeli wasz komputer wyrobi przy obrabianiu rozdzielczości cztery K, to jak najbardziej to polecam. Poza tak naprawdę potrzebą posiadania dosyć dobrego komputera do obróbki cztery K, e, dużą ilością jednak pamięci zajmowanej przy nagrywaniu materiałów cztery K, tak naprawdę nie ma innych przeciwwskazań do nagrywania w tej rozdzielczości. No, może być jeszcze problem z uploadowaniem plików w cztery K, bo nie wszyscy mają dobry internet. Ja na przykład mam bardzo słaby internet, dlatego mam wykupione L T E i na L T E mam duży upload, więc to mi pomaga bardzo we wstawianiu filmów w tej rozdzielczości. Jak chodzi o plusy cztery K, to jest ich naprawdę dużo, więc spróbuję to jakoś po kolei przedstawić, żeby o niczym nie zapomnieć. Na pewno czterokrotnie większa rozdzielczość niż Full H D jest fajną opcją. Nawet jeżeli nie chcecie przygotowywać materiałów w cztery K, proste jest to, że materiał w cztery K możecie teoretycznie czterokrotnie przybliżyć do rozdzielczości Full H D, co Wam daje dużo możliwości kadrowania. Jednak tak naprawdę z tego, co zauważyłem, to cztery K, pomimo że jest czterokrotnie większą rozdzielczością, nie ma na tyle dużego bitrate'u przy większości urządzeń i nie ma na przykład nieskompresowanych kolorów, więc tak naprawdę przy czterokrotnym przybliżeniu do obrazu Full H D nie będzie to wyglądało aż tak ładnie. Ale na przykład przybliżenie dwukrotne nadal jest tak naprawdę bezstratne jakościowo i fajnie to wygląda. Druga przyczyna jest już dużo bardziej techniczna i poważniejsza, więc nie wszyscy myślę, że ją zrozumieją, ale postaram się jakoś to łatwo przedstawić. Chodzi mniej więcej o to, że obraz, który nagrywają urządzenia, to jest obraz ze skompresowanymi kolorami. Nie ma urządzeń, które nagrywałyby nieskompresowane kolory, chyba że mówimy już o obrazie typowo RAW. Obraz RAW to jest obraz składany z poszczególnych zdjęć. Taki obraz może nagrywać jako wyjątek małe urządzenie, na przykład B M P C C, czyli Blackmagic Pocket Cinema Camera. Taka mała kamerka od firmy Blackmagic produkującej profesjonalne kamery ma tą możliwość, ale to ma bardzo dużo swoich minusów. Jest to ciężko obrabiać, jest to czasochłonne, bardzo zżera pamięć i no niestety nie jest to raczej wygodne. Jak na przykład przejdziemy standardowo do lustrzanek, to większość z nich ma kompresję kolorów cztery dwa zero. Ta kompresja jest dobrą kompresją, nie, nie mówię, że jest to zła, ale na przykład w porównaniu do profesjonalnych kamer jest ona sporo gorsza. Istnieje na przykład kompresja cztery dwa dwa, którą niektóre urządzenia oferują, na przykład mój aparat w momencie, gdy podłączymy zewnętrzną nagrywarkę, będzie mógł nagrywać w takiej kompresji i na przykład G H cztery chyba wydaje mi się, że też może tak nagrywać. Kompresja cztery dwa dwa to jest, wydaje mi się, jedyny plus nowego aparatu Canona pięć D Mark cztery, który wyszedł, bo według mnie jest on bardzo kiepski do wideo i raczej nikomu go nie polecam, tym bardziej, że kosztuje aż osiemnaście tysięcy. No i za tą cenę można znaleźć dużo lepsze rozwiązania. W momencie, gdy mamy kompresję kolorów, czyli e, tak naprawdę nie każdy piksel ma swoją informację o kolorze, bo kompresja kolorów polega na tym, że wszystkie piksele mają swoją wartość luminosity, czyli jasności, ale nie wszystkie mają swoją wartość R G B, bo mądrzy uczeni zauważyli, że pobliskie piksele mają często podobne wartości kolorów, więc po prostu jest to uproszczenie, bo piksele biorą wartości od pobliskich pikseli i dzięki temu mamy dużo mniejsze pliki. Procesory w aparatach dają sobie radę, bo jakby obraz nieskompresowany przetwarzały, to by się cały czas przegrzewały, nie dawałyby rady. Do czego jednak dążę? Dążę do tego, że w momencie, gdy mamy obraz cztery K, czyli rozdzielczość cztery razy większą niż Full H D, cztery razy więcej pikseli, wychodzi na to, że mamy również cztery razy więcej informacji. W momencie, gdy przekształcamy obraz cztery K do obrazu Full H D, te czterokrotnie więcej informacji pozwalają nam stworzyć nieskompresowany obraz Full H D, czyli bardzo, bardzo fajną jakość. Oczywiście i tak na YouTubie nie obejrzycie nieskompresowanej jakości, na większości ekranów tego nie obejrzycie, więc to być może nie wydaje się aż takim dużym plusem. Ale na przykład w momencie, gdy macie jakieś swoje nagrania archiwalne i chcecie to odpalać u siebie, Jest to spory plus, bo jednak jakość jest dużo fajniejsza, szczególnie jak oglądacie na monitorze Full H D. Co jeżeli chodzi o YouTube'a? Czy to cztery K przekształcane do Full H D coś nam daje? W momencie, gdy przekształcimy my w komputerze cztery K na Full H D, nic nam to nie da, bo wstawimy Full H D na YouTube'a i YouTube swoją kompresją znowu je zepsuje. E, co możemy zrobić? W momencie, gdy wstawimy obraz w rozdzielczości cztery K na YouTube'a i odpalimy obraz cztery K na monitorze Full H D, otrzymamy ten oto nieskompresowany obraz. Być może nie jest to w pełni nieskompresowany obraz, ale na przykład lekko skompresowany, ale jakość jest dużo lepsza. Jak zobaczycie sobie na monitorze Full H D, odpalicie cztery K, widać różnicę. Następnym powodem jest również dużo większy bitrate, bo, e, przy rozdzielczości cztery K YouTube dopuszcza większy możliwy maksymalny bitrate, e, więc to też poprawia jakość, bo, bo bitrate bardzo prosto przekłada się na jakość obrazu. Tak więc podsumowując, czy cztery K bez monitora cztery K ma sens? Jak najbardziej. E, ta rozdzielczość daje dużo fajniejszą jakość, na przykład, e, na YouTubie. Jeżeli nagrywacie w cztery K, to część osób z lepszym internetem może oglądać wasze filmy w bardzo fajnej jakości, pomimo że nie mają monitora cztery K. E, i na przykład możecie kadrować swoje filmy. Również wy, jak macie monitory Full H D, możecie oglądać filmy w dużo lepszej jakości w momencie, gdy przerenderujecie cztery K na Full H D i otrzymacie obraz nieskompresowany. Czy podobają Wam się filmy tego typu? Jeżeli tak, to teraz w ankiecie, która Wam się u góry pojawia w kartach, możecie zagłosować, czy tak, czy nie. Czy takie techniczne odcinki rzeczywiście Wam się podobają, czy być może one są zbyt techniczne i zbyt trudne, byście je zrozumieli, czy po prostu je rozumiecie i chcecie więcej takich. Również zapraszam do dania pozytywnej oceny, bo to bardzo motywuje, e, i tak naprawdę napawa mnie energią do tworzenia następnych odcinków. I zapraszam do sekcji komentarzy, tam możecie dawać pomysły co do następnych odcinków, o czym chcielibyście jeszcze usłyszeć, o czym chcielibyście się dowiedzieć. Filmy z tej serii będą się pojawiać najprawdopodobniej raz w tygodniu, więc zapraszam do kliknięcia przycisku subskrypcji i czekania na następne. Do zobaczenia i cześć!